Wyjedź do miejscowości Zboiska, ulica Spokojna 16. Będą poszukiwania osoby zaginionej. Pod tym adresem ma być tam policja na miejscu. Najlepiej jak najwięcej ludzi, więc zadysponowałem tego mana 2 na 16.
Zrozumiałem.
8, tu 00 Kuklówka, odbiór.
Zgłaszam się dla Kuklówki. Wyjedź do miejscowości Zboiska, ulica Spokojna 16. Poszukiwanie osoby zaginionej. Pod tym adresem będzie czekała policja.
Wyjazd.
90 wyjazd alarmowy. Miałem. Ulica Spokojna 16. Miałem. Rozumiem, że na miejscu policja jest, tak? Jeszcze Kuklówka i ode mnie zastęp dwie osoby. No, Kuklówka i ode mnie zastęp dwuosobowy jeszcze na miejsce jedzie. Miałem.
8 Groź 447 13, zgłaszam wyjazd GBA GCBA, Grodzisk Mazowiecki, ulica Floriańska, pożar.
Prawidłowo, policja na miejscu.
998, Groź do 447 13. Jestem tutaj na Floriańskiej 10, 12, ale tutaj policja już miała być na miejscu?
Tak, według karty policja jest na miejscu. Adres karty to jest Floriańska 14. Według zgłoszenia po odsłuchaniu jest to dom jednorodzinny. Jak zrozumiałeś?
Tak, jesteśmy na miejscu, tak coś.
Zrozumiałem.
Słuchaj, udaj się do miejscowości Zboiska 16 kładem. Tam są poszukiwania osoby zaginionej. Zboiska, ulica Spokojna 16. Tam się.
Słuchaj, będzie zadysponowane do Was OSP Skuły z dronem i prawdopodobnie dojedzie też do Was OSP Żyrardów z kładem.
98, Grodzisk 7 447 13.
Zgłaszam się.
No słuchaj, tutaj można powiedzieć, że przy drodze jedno na to rzucił kot. Faktycznie to było jakieś 15 metrów od zabudowań. Na miejscu jest policja, która rozmawia z tym panem, który to podpalił. Mam na miejscu ZRM. Ja idę zapytać się, czy coś będziemy pod... Myślę, że dogasimy to ognisko i będzie tyle.
Ulica Spokojna 16, poszukiwanie zaginionej osoby. Przyjąłem.
98, zgłoś dla Skuł 00.
Grodzisk 998, zgłaszam się dla Skuł 00.
Co masz dla mnie?
Wyjazd zastępu SLRT plus dron z termowizją. Pomoc dla komendy w Żyrardowie, powiat żyrardowski, miejscowość Zboiska, punkt koncentracji, ulica Spokojna 16. Jak zrozumiałeś?
Przyjąłem z boiska, ulica Spokojna 16, zaraz zgłoszę ci wyjazd.
Zrozumiałem. Potwierdź tylko, że na pewno macie drona z kompletem sprzętu i z całą termowizją.
Potwierdzam.
Zrozumiałem. Przed wyjazdem proszę o obsadę telefonicznie.
Ulica Spokojna 16. Zrozumiałem.
447 13.
Zgłaszam się?
No jeżeli chodzi o straż pożarną, to zostało dogaszone. Tutaj policja względem czinności prawdopodobnie tutaj będzie zabierał go do szpitala. Powoli nasze działania będą się kończyły. Jak jest zrozumiałeś?
Zrozumiałem.
7 447 13. 7 447 13.
No tak jak Ci wcześniej przekazywałem, pożarowo jest opanowana. Ten pan karetce pogotowia. A tu jest jeszcze policja z ZRM, ale w porozumieniu z nimi działania kończymy, wracamy do koszar, jak nie zrozumiałeś.
Zrozumiem.
Przepraszam.
Przechodzę na łączność z Żyrardowem.
998, zrozumiałem, Żyrardów, kanał numer 36. Na miejscu będziesz miał JRG z Żyrardowa.
Zgłoś. 4. OSP Skuły zgłoś dla 998 Żyrardów. Osób masz w obsadzie.
Przerę włączam stację.
Już.
Przyjąłem Warszawska 115, róg Sobieskiego, baner reklamowy. Legionowo 998 przyjąłem. Legionowo 998 przyjąłem.
Rozumiem.
Przyjąłem. 29, 20:36, numer interwencji 24 38.